Za nami piąta edycja KATOHEJ Festiwal. To wydarzenie dla miłośników gór, piosenki turystycznej czy folku.
Przyjeżdżają do nas właściciele schronisk górskich, gościmy tutaj też grupę beskidzką gopr, będzie za chwilę Babiogórski Park Narodowy, wiele podmiotów, które na co dzień pracują w górach, a dzisiaj jest taki moment, w którym się spotykamy tu w Katowicach, żeby podsumować może też troszeczkę miniony sezon i żeby przy fajnym klimacie spędzić miło czas.
Wśród licznych stoisk zaprezentowali się także ratownicy Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
Im więcej takich imprez, tym to bezpieczeństwo w górach zdecydowanie wzrasta. Informujemy turystów o zasadach zachowania w górach, o tym, jak się należy ubrać, jak należy zaplanować wyjście w góry. Promujemy również aplikacje, które bardzo nam pomagają, czyli aplikację Ratunek. Jest to rewelacyjna aplikacja, która potrafi, pozwala ustalić nam co do kilku metrów położenie poszkodowanego.
Festiwal to także okazja do spotkania z podróżnikami. O swoich wyprawach opowiedzieli Magdalena Gorzkowska i Michał Kulanek.
Opowiadałem o swojej podróży z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Samotne przejście łukiem Karpat, cztery i pół miesiąca w trasie, bardzo długi czas, obcowanie z różnymi ludźmi, z, miejsc, z tubylcami, z pasterzami, z dziką przyrodą i zachwycanie się pięknem Karpat. Ja jestem normalnie na co dzień przewodnikiem beskidzkim i tak naprawdę stwierdziłem, że pojadę w te góry po to, żeby poznać lepiej te góry, po to, żeby więcej o nich wiedzieć i po to, żeby potem móc ludzi zarażać miłością do gór, tym, co ja mam w sercu od dziecka, co rodzice we mnie zaszczepili. To jest tak naprawdę moje motto i moje zajęcie na co dzień.
A dlaczego warto chodzić w góry?
Nie ma dobrej odpowiedzi na to pytanie. Z każdego powodu warto chodzić. Może to być dlatego, że odkrywamy piękno krajobrazu, że czymś się zachwycamy, że sprawdzamy się wewnętrznie. Może być dlatego, że możemy poznać e, kulturę danego miejsca. Może być dlatego, że chcemy się zrelaksować, że chcemy po prostu spędzić czas gdzieś indziej. Każdy człowiek znajdzie inną odpowiedź.
I pokazujemy, jaki jest klimat w tych górach, jacy tam ludzie są, co fajnego można gdzieś tam zobaczyć, poczuć, e, troszeczkę się przybliżyć do tego tematu. E, Także myślę, że tutaj, e, ale przede wszystkim to jest, e, spotykają się miłośnicy gór.
Festiwal został uświetniony przez muzyków Michał Skuza, Jarosław Chojnacki, Kapela Góralska Hajduk ze Szczyrku, a także zespół Grzane Wino.